Drodzy widzowie, witając się dzisiaj z Wami, chciałem przeprosić za brak emisji 3 grudnia. Jakiś chochlik komputerowy, a może nie komputerowy, tylko internetowy, uniemożliwił nadawanie nam tego odcinka. W tym odcinku naszego cyklu Świadomej Kreacji Rzeczywistości zagłębimy się w tajemnicę alchemii miłości. Załóżmy, że wasza relacja to magiczne laboratorium, gdzie dwa różne światy spotykają się, by stworzyć coś wyjątkowego. Jak powiedział kiedyś Martin Luther King, miłość jest jedyną siłą zdolną przekształcić wroga w przyjaciela. W miłości możemy przekształcić nasze różnice w siłę, która nas łączy. Pamiętacie te eksperymenty chemiczne ze szkoły? Czasami wychodziło coś pięknego, a czasami, cóż, trochę mniej udanego. Podobnie jest w miłości. Miłość jest jak kwiat. Trzeba o nią dbać, by pięknie kwitła, mówi stare przysłowie. To od nas zależy, czy nasza relacja będzie rozkwitać, czy też więdnąć. Jakie są składniki magicznej mikstury, którą nazywamy miłością? Ja znam 4, które gwarantują szczęście i stabilność związku dwojga ludzi. Jakie to składniki? Otóż pierwszy to szczerość. Jest jak czyste złoto, dodaje wartości naszej relacji. Drugi to zaufanie. To tajemny eliksir, który sprawia, że czujemy się bezpiecznie. Trzeci składnik to komunikacja. Nasz alchemiczny piec, w którym przetwarzamy emocje. I w końcu czwarty wskaźnik jest to wzrost. Jest on jak feniks, który odradza się z popiołów. A teraz, drodzy widzowie, zapraszam Was na krótką medytację. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że Wasz związek to piękny ogród. Pielęgnujecie go wspólnie, sadzicie nowe rośliny, podlewacie je i cieszycie się ich kwitnieniem. Każdy z Was wnosi do tego ogrodu coś wyjątkowego. A co powiecie na zabawę? Proponuję Wam małe ćwiczenie. Przez najbliższe 24 godziny spróbujcie porozumiewać się ze swoim partnerem bez słów. Gesty, mimika, dotyk. To wszystko, czego potrzebujecie, by przekazać swoje myśli i uczucia.
Jak powiedział Antoine de Saint-Exupéry, kochać znaczy widzieć w innym nie to, czym jest, lecz to, czym może się stać. W miłości mamy szansę wspólnie się rozwijać i odkrywać nowe możliwości. Pamiętajcie, miłość to nie bajka, to decyzja, którą podejmujemy każdego dnia. Miłość jest decyzją, którą podejmujemy codziennie, mówi Gary Chapman. Kochani, bądźcie alchemikami własnego szczęścia. Przekształcajcie swoje relacje w źródło radości, wzrostu i spełnienia. A teraz, zanim się pożegnamy, chciałbym zadać Wam pytanie. Jaki jest Wasz ulubiony składnik alchemicznej miłości? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku, już za 2 dni. Nie zapomnijcie polubić tego nagrania, zostawiając serduszka, odwiedzić naszego fanpage'a, którego adres znajdziecie w opisie tego nagrania, oraz zachęcić do subskrybowania naszej telewizji waszych znajomych. Dziękuję Wam za wysłuchanie mnie. Pozdrawiam, Marek Zadęcki.